W zależności od Twojego stylu życia i anatomii Twoich oczu lekarz ma możliwość skorygowania astygmatyzmu w czasie zabiegu usunięcia zaćmy.
Depending on your lifestyle and the anatomy of your eyes, your doctor has the opportunity to correct your astigmatism during your cataract surgery. One option will be to use a toric lens, such as the AcrySof IQ toric lens.
Jedną z możliwości będzie użycie soczewki torycznej, takiej jak AcrySof IQ Toric.
A toric lens can literally change the way you see.
Soczewka toryczna może całkowicie zmienić Twój wzrok.
It is specifically designed to correct for astigmatism.
Jest ona specjalnie zaprojektowana do korygowania astygmatyzmu. Jej unikalny kształt pomaga minimalizować niedoskonałości Twojej rogówki, pozwalając, aby światło wchodziło do oka ze znacznie mniejszym zniekształceniem.
Their unique shape helps to minimize the imperfections in your cornea, allowing light to enter your eye with much less distortion. In fact, most patients who choose a toric lens only need glasses for up-close activities and may not have to use glasses or contacts to see fine detail at a distance, such as leaves on a tree.
W rzeczywistości większość pacjentów, którzy wybierają soczewkę toryczną, potrzebują okularów tylko do czynności w bliskiej odległości i może nie być potrzebne używanie okularów lub soczewek kontaktowych, aby widzieć dokładnie drobne szczegóły w dali, takie jak liście na drzewie.
Just imagine seeing the world as it was meant to be seen and experiencing everything life has to offer, frequently without the constant burden and hassle of glasses or seeing things far away.
Tylko wyobraź sobie widzenie świata tak, jak powinien być widziany i doświadczanie wszystkiego, co życie ma do zaoferowania, często bez uciążliwości i zamieszania zawsze związanego z koniecznością używania soczewek kontaktowych lub okularów, aby widzieć obiekty w dali.
This proven technology has changed the lives of hundreds of thousands of patients just like you, improving not only their vision, but their quality of life as well.
Ta sprawdzona technologia zmieniła życie setek tysięcy pacjentów takich jak ty, przywracając im nie tylko wzrok, ale także jakość życia.
I am so thankful that my doctor recommended a toric lens.
Jestem tak wdzięczna, że lekarz zalecił mi soczewkę toryczną.
Now I can see every play of my granddaughter's games without glasses.
Teraz mogę widzieć każde zagranie podczas meczu mojego wnuka bez okularów.
I lead an active.
Teraz prowadzę aktywne życie.
No more glasses getting in the way for me.
Nigdy więcej okulary nie będą wchodziły mi w drogę.
I'm not dependent on my family to take me places.
Nie jestem już zależny od rodziny, aby zabierała mnie w różne miejsca.
My independence has been given back to me.
Przywrócono mi moją niezależność.
As with any surgical procedure, there are risks involved.
Tak jak w przypadku każdego zabiegu chirurgicznego istnieją pewne zagrożenia.
Some patients still need glasses or contacts even after receiving AcrySof IQ toric IOLs.
Niektórzy pacjenci nadal potrzebują okularów lub soczewek kontaktowych nawet po otrzymaniu soczewek wewnątrzgałkowych AcrySof IQ Toric.
A toric IOL corrects astigmatism only when it is placed in the correct position in the eye.
Wewnątrzgałkowa soczewka toryczna koryguje astygmatyzm tylko wówczas, kiedy ustawiona jest w prawidłowej pozycji w oku.
There is a possibility that an AcrySof IQ toric IOL could be placed incorrectly or could move within the eye.
Istnieje możliwość, iż soczewka AcrySof IQ Toric może zostać nieprawidłowo ustawiona lub może poruszyć się w oku.
This may result in less improvement or a reduction in vision because your astigmatism has not been fully corrected, or it may cause visual symptoms.
Może to spowodować zmniejszenie poprawy lub pogorszenie wzroku, ponieważ astygmatyzm nie został w pełni skorygowany lub może on powodować zaburzenia wzroku.